Witajcie moi drodzy w porannej prognozie pogody na wtorek, noc z wtorku na środę. Dziś zajmiemy się wejściem niżu genueńskiego do Polski, co staje się faktem już w tym momencie. Natomiast w oddzielnym odcinku, bądź dwóch nawet, postaramy się odpowiedzieć na pytanie, co ten niż nam przyniesie w kolejnych dniach. Bo o ile wejście tego niżu jest pewne i już wiemy, jak to będzie mniej więcej wyglądało, o tyle nadal do końca nie wiadomo, jak sytuacja będzie wyglądała z opadami. A to jest przecież dla nas bardzo, bardzo istotne, więc moi drodzy, zapraszam Was serdecznie na omówienie i zobaczymy, co tutaj właśnie z tą pogodą się dzieje. Za moimi plecami Kłodzko w tym momencie występują opady deszczu. Tych opadów deszczu nie jest co prawda zbyt dużo, ale pada dosyć jednostajnie. I to jest pierwszy sygnał do tego, że ten niż już się do nas zbliża, ten niż już tutaj do nas wchodzi i tutaj no, będzie z nami na trochę dłużej. Jak to oczywiście Genueńczyk, prawda? Natomiast moi drodzy, sprawdźmy sobie po kolei, po kolei, jak teraz aktualnie występują opady, gdzie one się znajdują. Mamy opady w Polsce południowo-wschodniej. To jest właśnie ta strefa niżu, która dopiero co do nas dociera od Austrii, od Czech. No i z godziny na godzinę będzie tego tutaj coraz więcej. Moi drodzy, bardzo ważna rzecz. Dziękuję za to, że byliście i wczoraj, i przedwczoraj na naszych live'ach. Przedwczoraj zrobiliśmy coś naprawdę fajnego, bo zrobiliśmy live czterogodzinny z Czech, łapiąc bardzo ładną superkomórkę burzową i generalnie obserwując sytuację, jaka tam miała miejsce. Byliście razem z nami przez te dwa dni. Dziękuję Wam serdecznie. Dziękuję również naszym nowym wspierającym nasz kanał, pan Michał M, Paula, Radosław i Yandex Poczty. Dziękuję serdecznie za to, że dołączyliście do wsparcia naszej inicjatywy. I też przypominam, że każdy z Was, jak chce, może dołożyć cegiełkę do rozwoju kanału. Pod każdym filmem, który jest u nas na kanale, jest przycisk Wesprzyj. Możemy go sobie kliknąć, wybrać tryb wsparcia. No i to pomaga z pewnością w rozwoju, więc dziękuję serdecznie i wiem, że ta misja, którą robimy, naprawdę ma sens tutaj z Martą. Wracamy do pogody, moi drodzy. Przechodzimy do tego, co tutaj będzie się działo, więc do mięsa. Moi drodzy, mamy Europę. W Europie jasno widzimy, że od Włoch, gdzie ostatnio była totalna imba pogodowa, bardzo dużo burz, tam mieliśmy cyklogenezę i tworzenie się tego niżu, który tutaj no, jest u nas zwany niżem genueńskim. Zaczął on wędrować w kierunku tutaj Węgier, w kierunku Austrii. Aktualnie w tym momencie, gdy spojrzymy sobie na wyliczenie ciśnienia, To widzimy, że ów niż znajduje się nad basenem Morza Adriatyckiego w okolicach Chorwacji w tym momencie i on bardzo szybko przemieszcza się w kierunku Polski. Patrząc na satelitę, widzimy, że po pół, na północy, na północnym zachodzie występują, występuje bardzo dużo chmur. One są związane też z frontami atmosferycznymi, bo ten niż jest połączony z niżem, który jest na północny wschód od naszych granic. No i mamy tutaj system frontów atmosferycznych, który przez Polskę się przemieszcza. On faluje nad Polską, dlatego mamy pogodę taką, jaką mamy. To znaczy kolejne strefy chmur wędrują od południowego zachodu przez centrum po północny wschód. I tu bardzo ważny disclaimer. Ja wcześniej robiłem codziennie aktualizacje dotyczące wyliczeń modeli numerycznych, ale część osób mówi, przecież wszędzie mówią, że będzie powódź. Słuchaj, no a dlaczego ty nie mówisz, że będzie powódź? W tamtym roku mówiłeś i była. No właśnie w tamtym roku wyliczenia numeryczne były inne. Przede wszystkim mieliśmy, mieliśmy o wiele więcej opadów w danej zlewni, to było nawet trzysta pięćdziesiąt milimetrów. Teraz jest to do dwustu do dwustu trzydziestu milimetrów, to jest zupełnie inna ilość i wtedy mieliśmy no, totalną blokadę na wschodzie poprzez wyż rosyjski, teraz ta blokada będzie mniejsza. No więc też no, nie chciałem dołączać do innych, którzy tutaj cisnęli mocno kartą powodzi. Ale o tym porozmawiamy też w oddzielnym odcinku. Dajcie znać w komentarzach, czy chcemy odcinek, w którym pogadamy sobie, dlaczego ta sytuacja jest inna od tego, co była, co było w tamtym roku. Dobra, no to skoro mamy tyle, przechodzimy, słuchajcie, bezpośrednio już do Polski. Jak widzimy, strefy opadowe od południa zaczynają wchodzić e, coraz bardziej, tylko najpierw to ja muszę sobie ustawić, bo ja nie wiem, czemu, czemu to jest nieustawione. E, W każdym razie ustawiamy sobie tak, siódmy, ustawiamy sobie ósmy. Widzę, że ósmego tutaj nie załapało mi. Dobra, no to tutaj tą satelitę sobie pomińmy. Co my tutaj mamy? Widzimy przede wszystkim, że opada w województwie dolnośląskim, pada w województwie opolskim, niż wędrując coraz bardziej do północy, będzie coraz więcej opadów nam podsyłał. No i tu właśnie już mniej więcej wiemy, jak ten niż będzie się przemieszczał. To tu przede wszystkim musimy dwa obszary znów zaznaczyć. Polski południowo-wschodniej, generalnie chociażby Ukrainy, gdzie mamy temperatury w tym momencie wzrastające do osiemnastu, dwudziestu, dwudziestu dwóch stopni Celsjusza, ale południowy zachód to już temperatury niższe, czternaście do piętnastu bądź szesnastu stopni Celsjusza. Od zachodu spływ chłodnych mas powietrza, na wschodzie napływ ciepłych mas powietrza, to wszystko będzie między innymi nad Polską wirować. Niż, który tutaj jest połączony systemem frontów atmosferycznych, to niż Gabriel. Mamy jeszcze na dzień dzisiejszy właśnie nad oceanem, no, no co, co ja mówię, nad morzem, przepraszam, przepraszam, mogę być po prostu zmęczony po dwóch tysiącach kilometrów. Nad Morzem Śródziemnym, może nie tyle nad Morzem Adriatyckim mamy ów ten niż genueński, mamy niż Gabriel, one się w końcu ze sobą połączą. Generalnie tutaj mamy system niżów połączonych frontem atmosferycznym falującym. Ten front będzie wpływał właśnie na pogodę w Polsce. Na krańcach zachodnich będziemy mieli strefy zbieżności związane z zanikającym frontem okluzji, który wczoraj był chociażby nad Niemcami. Co w pogodzie dziś?
Oczywiście bardzo niskie ciśnienie, tysiąc pięć do tysiąc siedem hektopaskali. Na południu tworzący się znów przypowierzchniowy niż, który może przynieść niebezpieczne zjawiska burzowe, choć w najnowszych wyliczeniach został on wypchnięty poza nasze granice, więc i tamte zjawiska będą najbardziej niebezpieczne, ale wieczorem i w nocy mamy nadejście już właśnie owego Genueńczyka, który będzie znajdował się w Polsce południowo-wschodniej i zacznie bardzo mocno wpływać na opady, bo jak to zawsze bywa w przypadku takiego niżu genueńskiego, a ogólnie w przypadku niżu cyrkulacja jest zaznaczona w ten sposób i jeżeli jest tutaj bardzo dużo wilgoci, no i mamy opady, no to opady będą właśnie w tym miejscu najwięcej po lewej, znaczy po zachodniej i po północnej stronie tego niżu i w zależności od tego, czy ten niż będzie bardziej przesunięty na wschód, to te opady będą bardziej w zlewni Małopolski, chociażby Podkarpacia, a jeżeli będzie przesunięty bardziej na zachód, to więcej opadów będzie w zlewni chociażby tutaj Kotliny Kłodzkiej, czyli tutaj Odry, no i bardziej ta strefa opadowa będzie wypchnięta na zachód. Obserwujemy mapy, sprawdzamy, jak to będzie wyglądało. Oczywiście też będę tutaj dawał znać. Dziś wieczorem będzie live, w którym omówimy sobie, jak sytuacja będzie wyglądała w kolejnych dniach. Patrząc na krótkoterminowe modele numeryczne, chociażby w tym wypadku model Swiss, Swiss Now bądź Swiss po prostu, zauważyć możemy kilka podstawowych rzeczy. Ta strefa opadowa będzie wędrowała na początku właśnie na zachodzie Polski. Województwo dolnośląskie, województwo wielkopolskie, województwo opolskie z opadami do godzin popołudniowych. Wynikać to będzie z tego, że sam niż cały czas jeszcze będzie na południe od naszych granic. On dopiero będzie docierał do nas i dopiero wtedy zaciągnie troszkę inaczej te opady. Więc troszkę więcej opadów, nawet dużo opadów, tutaj lokalnie pochodzenia konwekcyjnego, bo to trzeba brać pod uwagę, szczególnie w tym pasie Polski centralnej, Częstochowa, Łódź, Toruń i tutaj też sobie porozmawiamy o tym. Wieczorem dojdzie do zafalowania na froncie atmosferycznym, do utworzenia się też tego niżu przypowierzchniowego, tylko tak, znów najsilniejsze burze prawdopodobnie będą w, albo w województwie podkarpackim, albo już poza naszymi granicami. Tu znów może być powtórka z dnia wczorajszego, no i może być niebezpiecznie, ale cały czas wydaje się, że najbardziej silne burze będą poza naszymi granicami, najbardziej dynamiczne. U nas raczej będą one w strefie opadów, choć sytuacja tutaj jest jeszcze rozwojowa. Natomiast w pasie Polski południowej, południowo-zachodniej, dolnośląskie, ale przede wszystkim opolskie, śląskie i również świętokrzyskie intensywne opady deszczu, które będą trwały praktycznie przez całą noc. Tak widzi tutaj nam to model Swiss, Swiss H D cztery na cztery. Jeszcze zobaczmy, widzi przesunięcie tych opadów troszeczkę bardziej na wschód, więc tutaj szczególnie województwo śląskie, województwo łódzkie i co też tutaj oznacza wypchnięcie tych burz poza nasze granice, bardziej już na wschód. No i intensywne opady deszczu śląskie, e, łódzkie, świętokrzyskie, małopolskie, podkarpackie, no i do godzin porannych również tutaj dalej północ, do godziny szóstej, siódmej rano północ. Na początku zajmujemy się burzami, przechodzimy do burz i omawiamy sobie sytuację, sytuację, jak będzie z tymi burzami wyglądała. Weźmy tutaj pod ten kąt najbardziej negatywny scenariusz. Mamy możliwość wystąpienia burz przede wszystkim tutaj na południowym wschodzie, o czym też mówiłem. Widzi to część modeli numerycznych, chociażby Swiss Now. To wynika z przesunięcia tego niżu bardziej na wschód. No i oczywiście tutaj pas Polski centralnej również z burzami, które mogą być przede wszystkim wbudowane w strefy opadowe. Energii potencjalnej dostępnej drogą konwekcji no nie będzie zbyt dużo, ale wystarczająco przy bliskości niżu i pofalowanego frontu atmosferycznego do tego, żeby były te burze niebezpieczne, od stu do dwustu pięćdziesięciu bądź trzystu dżuli na kilogram według modelu Swiss, według modelu Icon również dwieście do trzystu dżuli na kilogram, według modelu E C M W F trzysta do czterystu dżuli na kilogram, najwięcej na południowym wschodzie, również w godzinach popołudniowych czterysta do czterystu pięćdziesięciu dżuli na kilogram. Możliwość wystąpienia superkomórek burzowych przede wszystkim będzie w pasie od województwa opolskiego po śląskie, małopolskie, łódzkie, również mazowieckie, kujawsko-pomorskie i warmińsko-mazurskie oraz ten południowy wschód, który tutaj do końca jest niepewny. No i tam oczywiście, gdzie będziemy mieli superkomórki burzowe, tam mogą wystąpić, bo nie można tego tym razem wykluczyć, trąby powietrzne, bądź przynajmniej jedna trąba powietrzna. Wydaje się, że tutaj opolskie, śląskie na tą chwilę i łódzkie z największą szansą na to zjawisko. Co więcej, opady gradu, tam gdzie będą superkomórki burzowe, szczególnie w tym pasie Śląska, Małopolski, no tutaj mogą być dosyć duże, do dwóch bądź dwóch i pół, lokalnie trzech centymetrów średnicy. Natomiast wydaje się, że tam, gdzie będziemy mieli najbardziej niebezpieczne burze, więc południowy zachód, to tutaj powinno być pod tym kątem najtrudniej, to znaczy ten grad również może być duży. Sprawdzamy jeszcze porywy wiatru, bo tutaj wiatr jest oczywiście w tym wypadku bardzo istotny. Modele Swiss nad Polską nie widzą silnych porywów wiatru od trzydziestu do czterdziestu kilometrów na godzinę, choć wieczorem, jeżeli przechodziłby układ na krańcach południowo-wschodnich, to lokalnie do osiemdziesięciu bądź nawet dziewięćdziesięciu kilometrów na godzinę. Z drugiej strony, jeżeli urobiłaby się jakaś superkomórka burzowa w Polsce, chociażby centralnej, na co też wskazuje część wyliczeń modeli numerycznych, no to tutaj mielibyśmy porywy wiatru również silne. Więc podsumowując burze, to sytuacja wygląda mniej więcej tak. Polska południowo-wschodnia zaznaczona na czerwono z racji tego, że tutaj może przejść w godzinach wieczornych przede wszystkim niebezpieczny układ burzowy. Jednakże mimo wszystko zaznaczam to też ze znakiem zapytania, bo tu sytuacja do końca nie jest pewna. Jeżeli burze będą Że jeżeli ten niż będzie wepchnięty bardziej na zachód, to one przejdą przez województwo podkarpackie, województwo lubelskie. Natomiast jeżeli bardziej na wschód, to będą już poza naszymi granicami. Mamy drugi obszar, obszar województwa opolskiego, województwa śląskiego, części województwa małopolskiego, łódzkiego, mazowieckiego, kujawsko-pomorskiego i przede wszystkim też warmińsko-mazurskiego. Na tym obszarze również będą możliwe burze, szczególnie w strefach opadowych i na to przede wszystkim warto zwrócić uwagę. Kolejna rzecz to opady deszczu. Przechodzimy do opadów deszczu, moi drodzy. No i sprawdzamy sobie, co tutaj będzie się działo. Tak jak wspominałem wcześniej, opady deszczu z południowego zachodu będą wędrowały do Polski centralnej, następnie do Polski nawet północnej, aczkolwiek zaczną one tutaj nam wirować, tak jak ten niż będzie się tutaj znajdował, więc będzie padało przede wszystkim od województwa Podla- podlaskiego po województwo łódzkie i tutaj śląskie, opolskie i również małopolskie. Taka sytuacja będzie do godzin porannych i tutaj bardzo istotna jest akumulacja opadów. Patrząc na wyliczenia chociażby modelu Swiss, to widzimy, że w godzinach przedpołudniowych najwięcej opadów w województwach dolnośląskim, w zlewni Kotliny Kłodzkiej, również w województwie opolskim. Średnio na godzinę byłoby to osiem do dziesięciu milimetrów, aczkolwiek z godziny na godzinę, szczególnie właśnie w tych godzinach popołudniowych, najwięcej opadów przesunęłoby się do województwa śląskiego, województwa małopolskiego, województwa łódzkiego również. No i tutaj mielibyśmy punktowo, szczególnie tam, gdzie będą to opady pochodzenia konwekcyjnego, bo zwróćcie uwagę, że tam, gdzie mamy konwekcję, tych opadów będzie najwięcej, na godzinę około szesnastu do dwudziestu, a lokalnie nawet dwudziestu dwóch milimetrów. To przypominam, że to jest opad godzinowy. Mamy jeszcze opad trzygodzinowy, no i tutaj również widzimy, że mamy przesunięcie tych opadów z województwa dolnośląskiego, województwa opolskiego bardziej w kierunku województwa śląskiego, województwa łódzkiego i również województwa świętokrzyskiego. I tu na tych obszarach trzeba się skupić, bo tu szczególnie w godzinach wieczornych i nocnych trzy godziny, trzy godziny opad może wynosić osiemdziesiąt do dziewięćdziesięciu milimetrów. Wydaje się, że w tym momencie w najnowszych wyliczeniach najbardziej może być tutaj zagrożone województwo świętokrzyskie. Tutaj mamy już opad zbiorczy do e, środy do godziny szóstej rano i widzimy, że najwięcej opadów według modelu Swiss okolice Częstochowy, południe województwa łódzkiego, również województwo śląskie, województwo małopolskie, zachodnia część, województwo świętokrzyskie do stu dwudziestu do stu trzydziestu milimetrów opadu. E, Sprawdźmy sobie jeszcze sprawdzenie modelu E C M W F. Również bardzo podobna sytuacja do godziny szóstej rano, aczkolwiek tu nacisk jest położony na województwo śląskie, województwo małopolskie, z drugiej strony też województwo lubelskie, sto do stu pięciu milimetrów. I jeszcze sprawdźmy sobie model Icon. Widzimy tutaj bardzo podobnie jak model Swiss, województwo łódzkie, województwo świętokrzyskie, województwo małopolskie z najintensywniejszymi opadami deszczu do środy, do godzin porannych sto do stu pięciu milimetrów. A więc najwięcej będzie padało w województwie śląskim, w województwie łódzkim, w województwie świętokrzyskim, w województwie małopolskim i też po części w województwie opolskim. Tak to będzie wyglądało do godziny szóstej rano w środę. Moi drodzy, dalsze, kolejne wyliczenia będziemy tutaj mm, oczywiście omawiać sobie w kolejnych godzinach. Dziś będzie live też w godzinach wieczornych, na którego serdecznie zapraszam. No i temperatury. Temperatury w Polsce zachodniej szesnaście siedemnaście stopni Celsjusza w godzinach popołudniowych, a w Polsce wschodniej dwadzieścia sześć do dwudziestu ośmiu stopni Celsjusza. W tym środowisku, tak jak mówiłem, dosyć zasobnym wilgoć będą tworzyły się burze. Największy upał będzie na krańcach południowo-wschodnich dwadzieścia siedem dwadzieścia osiem, choć dużo wskazuje na to, że ta strefa zostanie wypchnięta już poza nasze granice. W godzinach wieczornych nam się ochłodzi, choć nadal w Polsce wschodniej, w tym ciepłym sektorze do godzin porannych temperatury rzędu szesnastu do osiemnastu stopni Celsjusza. Na zachodzie, północnym zachodzie dwanaście do trzynastu stopni Celsjusza. No i jeszcze zostają nam, tak jak wspominałem, porywy wiatru od dwudziestu do czterdziestu kilometrów na godzinę, szczególnie tutaj w górach zacznie mocniej wiać. Sudety, Karpaty w godzinach porannych, Karkonosze siedemdziesiąt osiemdziesiąt, w wyższych partiach do dziewięćdziesięciu kilometrów na godzinę. Wiatr będzie wiał z zachodu w kierunku wschodnim. Moi drodzy, zapraszam też na materiały, które będą publikowane dziś troszeczkę później. Sprawdzimy sobie więcej informacji na temat tego niżu genueńskiego. Ja zapraszam do subskrypcji kanału. Widzimy się w kolejnym materiale.